Cześć, ja jestem Dadree i witam was na kanale DadreePlay w kolejnym odcinku z gry Władca Pierścieni Trzecia Era. No i dzisiaj rozpoczynamy sobie od e, trybu sił zła e, z zachodniej Morii. Tak więc lecimy. Rozpoczynamy akcję po jakiś ciekawy ekwipunek być może. Okej, jesteśmy czatownikiem. To śmierdząca struga. O, silne dosyć. Kamienny cios. Powodzenia, my tego nawet nie mieliśmy wtedy. Życie sobie zabiera, co za... Elegost prawie nic nie dostał. Aha, bo on se zabrał to. Dobra, no to jeszcze raz śmierdząca struga. Może Idrial zginie już. Tak się stało. Okej, jeszcze przeżył. A, bo robi się niebezpiecznie. Śmierdząca struga. Teraz Elegost praktycznie cały czas będzie atakował. No ale to się powinno teraz zakończyć. I tak też się dzieje. I pierwszą walkę mamy z głowy. Co tam ciekawego w drugiej dostaniemy? Okej. Walka z poprzedniego odcinka. Ogłuszający cios. I wydaje mi się, że ogłuszymy sobie Elegosta. I polecimy po Hadhoda. Idrial zostawimy sobie na koniec. Nice.
Pośpiech elfów. Ała. Co tu się stanęło? Na raz mnie zdjął? Nieciekawie. Już nikogo nie ogłuszymy, to jest problem, bo nam wyeliminował szybciutko naszego najlepszego. No, teraz fokus na Elegosta. No, ten śpi. Teraz mamy po dwa ataki każdym łucznikiem. Dobra, Elegost powinien teraz już leżeć. Albo i nie. No nie wierzę w to. Przecież jak on tu nie zginie teraz. No na szczęście. Dobra, wojownik leży. Zostali nam sami łucznicy. I teraz zrobi się nieciekawy, nie? No właśnie, bo oni z tendencją do nietrafiania. Dobra, weszło. No teraz tylko atak za atakiem będzie, nie? To już nudniejsza walka. Teraz ona będzie. A, pośpiech elfów. No, dużo jej to nie da. Ale pośpiech elfów jest tańszy niż gniew Bruinen, więc może być tak, że ona już po prostu nie miała punktów akcji. A nie ma dystansowych ataków. A, to już w sumie nie ma sensu. Nie. Tyle, dwie, dwie walki tylko, co? O kurde, Berethor, tarcza i kamień ochrony przed cieniem. Okej. Dwie walki tylko, okej. Trochę w szoku jestem. Spodziewałem się, że coś więcej będzie. No dobra, zapisujemy tutaj. I wczytujemy sobie główny zapis. Spodziewałem się, że stracimy tam, znaczy stracimy, że spędzimy tam z dziesięć, może nawet piętnaście minut na tych walkach. A tu dwie walki tylko. No ale w sumie z takich cięższych to chyba nie było w sumie. Najwyżej dwa razy to otoczenie bohaterów naszych. No dobra, Berethor tarcza. dziewiętnaście. Ok, tracimy kondycję o jeden, siła nam skacze i zbroja.
Dobra. I teraz tak. Cechy cień. Normalny, bardzo silny. Ok, już widzę, kto to dostanie. Pytanie, czy masz miejsce? Aha. Zaczynamy. Uff. No i się robi, to jest nieciekawie. Akcji na pewno zostaje, bo punkty akcji to muszą być. Zdrowie zejść trochę? A jak woda u ciebie? Bardzo silna, dobra. Żegnamy to. I zakładamy cień. Czy ktoś ma jakieś wolne miejsce na kamień? O, tutaj. Dobra, cyk, masz wodę. Teraz masz bardzo silną odporność na ataki wodą. Szkoda, że nikt nie będzie atakował wodnymi na razie. W najbliższym czasie. Czatownik chyba miał tylko te wodne ataki tutaj w Morii. Przypomina mi się, żeby ktoś jeszcze miał je później. Dobra, tą skrzyneczkę sobie zebraliśmy w poprzednim odcinku. Tutaj coś mamy? O nie, to też mamy otwarte. Tutaj nic nie ma. Tutaj mamy walkę, z tego co widzę. O! Pan Troll, witam serdecznie. No to będzie prosta walka, bo on nie będzie w ogóle atakował tutaj. Cofniemy go gdzieś na koniec. I co możemy tu Idrial zrobić? Gładki cios, żeby cokolwiek zrobiła. Gładki cios, żeby cokolwiek zrobiła. Nie, no nie wierzę w to, nie. No to do trzech razy sztuka, nie? Brawo. Czy ja mogę go na przykład sparaliżować? Cudownie. Dobra, wprowadzamy Berethora. Potęga jedności. Użyj miecza gniew Eteliona. O, trzeba by mu zbroję zdjąć, bo mało obrażeń dostaje. Hmm.
Okej, to nie Elegost, no chyba Berethor to ma. Tak, Berethor, niszczyciel zbroi na sto procent. Ile ci tam życia zostało? E, końcówka, to nawet nie będę tego używał. On zaraz i tak leży. O, paraliż mu zszedł, tego się nie spodziewałem. To mnie zaskoczył teraz. Dobra, uleczymy Elegosta. Dar Galadrieli. Dobra, i otwarta rana go wykończyła. Cudnie. Ja mówiłem, że to prosta walka będzie. O, Ekstra też nic praktycznie za to nie ma. Ale kolejny topór. Pokonaliście jednego z dziewięciu troli. I odszukaj topór Balina. I mamy jeszcze opowieść o Śródziemiu. Proszę bardzo. Ujarzmianie, ujarzmione trolle. Wściekłość jaskiniowych trolli zwraca się przeciw drużynie Berethora.
The Dark Lord Sauron has enslaved many in his rise to power in Barad-dûr. Long ages ago, the evil of Mordor formed into being the Troll, another mockery of life. Many of his breed have been enslaved to serve his fell purpose. And now the very troll that destroyed your dwarven friend's sons seeks him to finish this grim task.
No, mały opis trolli. Zobaczmy, co to za... O, małe rany. O, nie, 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 na pewno tego nie zakładamy. <coughs> O Jezu, co ja kliknąłem. Bardzo słaby. Topór. No, tak. Niechroniona skrzynka to... Tutaj też prostsza walka się szykuje.
Idrial jeszcze raz będzie. Pięknie. Puśćmy Hadhoda. Nie tak. Okej, to zróbmy sobie zmianę Elegosta, bo on tam jeszcze jeden atak może wyprowadzić. Moc przebijania. I Berethor raczej to zakończy. Tak jest. Hadhod awansik. Elegost też. Co mamy w skrzynce? Liście starego Tobi. Aha, świetna nagroda. Hadhod. Zręczność. To samo tutaj jeszcze zróbmy. Sięgnijmy te zręczności do pięćdziesięciu. Teraz tak. Idrial nie będę dawał więcej, bo przeżyjemy tam bez jej jakichś konkretniejszych ataków. Mi się wydaje, że już wszystko mamy. Miał być... O, to jeszcze jakaś walka nas czeka ciekawa, co? No to chodźmy, zobaczmy, co tu jest ciekawego. O, bardzo ciekawa. <laughs> Porażenie. Albo też nie. Po co? Niech zrobi się ciekawiej. Dobra, wpuśćmy Idrial. Żeby nam tu kolega nie namieszał ogłuszaniem czy coś. No, wydaje mi się, że paraliż jest niepotrzebny. Porażeniem będziemy działać.
Dobra. Wyeliminujmy tego kompletnie z rozgrywki. Zajmijmy się tym łucznikiem. Yy, nie, nie, nie. Ty sobie zostaniesz. Bo Idrial i tak nie ma punktów akcji. I teraz Berethor wejdzie. Potęga jedności. Uuu, za tysiąc ładnie. O, ktoś tu się obudził w końcu. Hmm, świetny strzał. Dobra, musisz to skończyć. Albo nie. Elegost ma chyba najwięcej zręczności, a nie trafia. Nie, nie ogarniam tego. Berethor awansik. Idrial jeszcze nie. Tyk. Dobra. Czy my coś tu mamy jeszcze do zbierania? To mnie interesuje. Skrzyneczkę, tam mamy skrzynkę z lewej strony. A co tutaj mamy? Tu widzę jakieś nóżki małe. A, proszę bardzo. O, słyszałem gobliny. Krasnoludzka klamra ze stali. Dla Hadhoda. Ale ładnie, na dzień dobry dostałem. O Boże, no. No i zaczyna się, nie? Dobra, Hadhod już nie atakuje. Hmm. O Jezu, Idrial nie ma punktów akcji.
Traf teraz, błagam cię. Dzięki. Przeżył jeszcze. No, jeden mniej. Kontratak, ładnie. Puśćmy Idrial. <clears throat> Żeby jakikolwiek exp dostała. Uuu, kontra. No, no, raczej go nie wykończymy tym, ale... A, jeszcze drugi, trzeci atak nie wszedł. Kurde, Berethor już ledwo dyszy, nie? Super. Nareszcie. Nie wierzę, że dwa goblinki mi tyle problemów zrobiły. Wszystko przez to, że tylko punktów akcji na Idrial nie miałem. Teraz już będę miał. Ale u reszty będzie trzeba dodać. Um, dobra. Zręczność. Nie, ekwipunek. Nie, tak, ekwipunek, dobrze. Nie, zostajemy przy tej klamrze. Dobra. Aha, z tej strony byliśmy, tak. Teraz tylko ta skrzynka nam tu została. Zbierzemy, czy nas zaatakuje? Zaatakuje nas niestety. O! Na dzień dobry, Idrial. Nie ma leczenia Berethora. Oj.
Mroczna ucieczka, cokolwiek to robi. Dobra, bo Idrial tak na razie nie będzie atakować, więc zmianę zróbmy. Boże święty. Dobra. Dobra, w końcu jakiś fragment idzie walki. To jest nawet dobry, dobry sposób. Super. Eliminacja. No, tu nie ma punktów akcji. No, Elegost jeszcze coś tam zrobi. Albo i nie zrobi. No nie, naprawdę ogłuszenie na Berethora. Ale te walki dzisiaj strasznie frustrujące są dla mnie, nie? O, nic nie jest trafiane. I to mnie bardzo denerwuje. Nawet zwykłym ataki. No jest. Jeszcze ten dwa razy atakuje. Boże święty. Brawo.
O Boże. No nie wierzę w to. To jest chyba jedna z najgorszych walk, jakie mieliśmy w tej serii do tej pory. Jest tragedia jakaś. Yy. Hm. Inspiracja pijawki. Świetnie. Dobra, na ogłuszenie teraz będziemy go trafiać. Trochę głupota, bo teraz Elegost musi go wykańczać. Znając nasze szczęście, to on tego nie trafi, nie? Trafił. Wow. Dobra. Przebrnęliśmy jakoś przez to. Levela nie będzie u nikogo. Mam nadzieję, że to była ostatnia walka tutaj. Jakiś zapis zaraz znajdziemy. Co my tu mamy? Kamień obrony przed obuchami. Ktoś ma słabe obuchy? Obuchy, obuchy, obuchy. Gdzie są obuchy? Tu są normalne. O, Idrial ma małe. Masz miejsce? Masz miejsce na plecaku. Proszę cię bardzo. Ktoś umiejętności ogarnął, nie? Idrial. Kunszt miecza. Eee... Czemu tego nie możemy? Musimy mieć wszystkie pewnie poprzednie, nie? No to ucz się po kolei tutaj, don't care w sumie, co się będziesz uczyć. Z tej strony coś mamy? Nie. Dobra, no to idziemy dalej. Tylko że jak tu będzie walka, to będziemy w kiepskiej sytuacji. I?
I mamy zapis. Świetnie. Zapisujemy grę. I zakończymy sobie ten odcinek, bo już mamy prawie pół godzinki. No cóż, mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiejszy odcinek to, o Boże święty, tyle niecelnych, nietrafionych, kurde, tych ataków przez Elegosta i Idrial głównie. Hadhod jeszcze jakoś się odbił po tym przekroczeniu czterdziestu, ale Elegost to jest dramat jakiś. W, w następnym odcinku ruszymy sobie dalej standardowo. Nie mamy żadnego trybu sił zła do roboty, więc musimy po prostu mknąć przed siebie i jakoś, jakoś to przetrwać po prostu. Ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym odcinku już jutro, tak więc komentujcie, subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę. No i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.